Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, 6 września. Zobaczymy, jaki dzisiejszy dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, 6 września. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Poniedziałek, 6 września. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym lepiej, żebyście niczego poważniejszego nie rozpoczynali, żebyście nie wchodzili w jakieś nowe projekty, nie wybierali żadnej nowej drogi, bo po prostu może być ciężko i w dłuższej perspektywie czasu może być taka sytuacja, że będą różnego rodzaju blokady z każdej strony. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj natomiast karta pokazuje, że dzień dzisiejszy jest bardzo dobrym dniem na załatwianie różnego rodzaju spraw finansowych. Tutaj mogą się pokazać jakieś wizyty w banku, osoby, które szukają pracy, też jest to bardzo dobry dzień dla Was. Jeżeli jesteś mężczyzną, to dziś warto zainwestować w siebie. Śmiało możesz kupić sobie coś droższego. Jest to też dobry dzień dla osób otwierających na przykład jakieś swoje biznesy, inwestujących bądź też szukających jakiegoś wspólnika. Jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać dobrze sytuowanego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta pokazuje jakieś kwestie rodzinne. Może się zdarzyć taka sytuacja, że dziś na przykład dowiecie się o jakimś dziecku, dowiesz się na przykład, że ktoś jest w ciąży. Tutaj też karta może symbolizować, że dziś ważną rolę może odegrać jakaś kobieta, starsza kobieta z rodziny. Jest to też bardzo dobry dzień na to, żeby inwestować w swoją przyszłość, żeby na przykład kupić sobie jakąś nieruchomość, żeby otworzyć jakąś swoją własną działalność. Ogólnie dzisiejszy dzień będzie sprzyjał bliźniętom pod względem takich inwestycji długofalowych. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj bardzo sympatyczny, miły dzień. Może się zdarzyć taka sytuacja, że w dniu dzisiejszym się w kimś zakochacie. Możecie otrzymać jakiś bardzo miły prezent. Jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Śmiało możecie wychodzić do ludzi, umawiać się na randki w ciemno, bądź też zakładać jakieś konta na portalach randkowych.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć satysfakcję ze stanu posiadania. Możecie otrzymać jakiś cenny prezent, jakąś nagrodę, możecie też śmiało kupić sobie coś droższego. Ogólnie tutaj karta pokazuje zadowolenie, jeżeli chodzi o finanse. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które od czasu do czasu lubią sobie pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś możesz mieć takie wrażenie, że bardziej przemawia do Ciebie Twoja intuicja, że bardziej kierujesz się właśnie różnego rodzaju przeczuciami. I karta może mówić też, że dowiesz się o czymś, co było przed Tobą skrywane, bądź też jeżeli chodzi o jakiś temat, masz zbyt małą wiedzę. Dzień też jest bardzo dobry na to, żeby na przykład pomedytować, zastanowić się nad swoją przyszłością, być może też skorzystać właśnie z usług kogoś, kto przepowiada przyszłość. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś może być coś dla Was niejasne, może być coś przed Wami skrywane. Przez cały dzień możecie mieć takie wrażenie, że coś Wam tutaj nie pasuje. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, dziś nie radziłabym Wam na przykład podpisywać jakichś ważnych dokumentów, a jeżeli już Wam przyjdzie właśnie zrobić coś takiego, to bardzo uważnie bym wszystko czytała. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj też bardzo sympatyczny, pozytywny dzień. Ogólnie macie szansę spełnić wszystkie założenia na dzień dzisiejszy. Karta jest bardzo dobra dla osób, które na przykład chcą wejść w coś nowego. Czy to chodzi o różnego rodzaju projekty, czy też na przykład jakieś relacje, wchodzenie też w związek małżeński. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś może być dość nerwowo. Możecie być non-stop w biegu, możecie non-stop być tacy lekko poddenerwowani. Karta mówi również o różnego rodzaju wyjazdach, przemieszczaniu się. I też karta może ostrzegać właśnie, żebyście w dniu dzisiejszym nie działali, a później myśleli, żebyście właśnie nie ulegali waszym emocjom i takiemu, że tak powiem, agresywnemu nastawieniu.
Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś możecie wykonać jakieś pierwsze kroki w kierunku czegoś nowego. Myślami możecie być zupełnie już gdzieś indziej. Możecie na przykład dosłownie planować jakiś wyjazd, jakieś takie kwestie związane z czymś nowym. Jest to też właśnie bardzo dobry dzień na to, żeby wchodzić w zupełnie coś nowego i nawet żeby się wybrać właśnie w jakąś podróż. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś możecie się z kimś na przykład pokłócić. Też może być to taki dość nerwowy dzień, możecie coś źle zrozumieć, ktoś może Was źle zrozumieć. Tutaj karta ogólnie mówi o takich błędach w komunikacji. Czegoś tutaj może zabraknąć. Jeżeli dziś na przykład Wasza praca polega na tym, że pracujecie drogą zdalną, to uważajcie na to właśnie, co do Was dochodzi i to, co Wy na przykład wysyłacie bądź też mówicie, bo z tego później mogą być problemy. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj natomiast karta informuje, że dziś możecie mieć styczność albo z toksyczną osobą, bądź też z jakąś toksyczną sytuacją. Uważajcie też na różnego rodzaju gry hazardowe, na jakieś niesprawdzone układy, na dziwne osoby, na dziwne umowy. Uważajcie też, jeżeli chodzi o kwestie zdrowia, na różnego rodzaju stany zapalne. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego poniedziałku i zapraszam na jutro. Pa, pa!